Jestem geniuszem. Ja wiem, że jestem wspaniałym geniuszem, więc do nauki palcem nie ruszę. Uwielbiam hip-hop i swoje wynalazki i niepotrzebne mi wasze oklaski. Po co się uczyć i czas wciąż marnować? Wystarczy, że umiem dobrze handlować. Rower naprawiłem, bo był zepsuty. Pomalowałem flamastrami buty. Na dżinsach żyletką zrobiłem dziury. Powiedzcie, czy teraz dorówna mi który? Powiem wam jeszcze, czy mi uwierzycie? U mnie nie widać, co piszę w zeszycie. Odkryłem bowiem atrament bez koloru. I nie oczekuję żadnych honorów. Pani mi ciągle i tak coś tłumaczy. Stawia w zeszycie za haczykiem haczyk. Tu brak zadania, tu puste ćwiczenie, a jeszcze wczoraj nazwała mnie leniem. Ja przecież jestem najlepszy w klasie. Potrafię Peru znaleźć w atlasie. Pani mi znowu postawiła dwóje. Ponoć na lekcji ciągle gumę żuje. Pytała jeszcze, jak się pisze skówka. Czy dla mnie taka codzienna charówka? Komputer odpowie na każde pytanie. Więc za co tato robi mi kazanie? Nikt nie rozumie, że jestem geniuszem. Powtarzają w kółko, że uczyć się muszę. Pewnego dnia nagle mnie olśniło. Tak jakby szarych komórek przybyło. Uczyć się trzeba. W końcu to odkryłem. A tak naiwny jeszcze wczoraj byłem. Teraz przyznam, już tak od niechcenia, że nie ma geniuszy bez wykształcenia. Najpierw matura i już wyższa szkoła. Nikt mi nie powie, że mam coś z matoła. Będę się uczył. Brzmi niesamowicie. A kiedyś jeszcze o mnie usłyszycie. Będę geniuszem na wysoką skalę. To jest już pewne. Nie chwalę się wcale.